Witam wszystkich bardzo serdecznie w drugiej części tygodnia. Komu się podoba, zapraszam do zostawienia lajka, suba i komentarza. Może poruszycie coś ciekawego, to o czymś yy, nagram. I zapraszam do oglądania. W ogóle bardzo fajne miejsce dostawy. Już tam się dzwoniłem z tą osobą właśnie, co będzie odbierała. Widzicie ten mur z cegły? I właśnie się nie mylicie, właśnie tutaj ogólnie jadę. Jak to, jak to mówią, brama otwarta, to jadę jak do siebie, nie? <laughs> No i patrzcie teraz. Normalnie to jest jakiś tam zamek, nie? Ach, kurde, jest petarda. Ja normalnie ostatnio same takie jakieś śmieszne miejsca. Super, robią tego remont, ale to wygląda ładnie. I ten, i ten mur w ogóle z cegły. Mistrzostwo świata.
Dobra, chyba będzie git, nie? Dobra, ja to przywiozłem kilka tych, no kilka dosłownie sztuk tego, tych słupów. Ogólnie bardzo fajny, bardzo fajny rejon. Tutaj podobno na tym fundamencie to będzie ta konstrukcja. Więc fajna sprawa, naprawdę. Naprawdę super, super rejon. Hm. Dobra, zbieram się, uciekam. Co prawda nie mam zlecenia, więc idę znów pauzować, więc będzie znów wolne. Dobrze, i wracam. Jest godzina dziesiąta. I jak, jak widzieliście, rozładowałem ten towar i lecę tak naprawdę ładować drugi. Co prawda nie jest to taki mój docelowy, przynajmniej mam taką nadzieję. Nie jest to taki mój docelowy ładunek. To jest takie krótkie zlecenie. Lecę ładować na Wrocław. Ma być podobno szybki temat, chociaż czasami przy tych takich krótkich zleceniach ten to szybko to różnie bywa. Ale lecę ładować na Wrocław i lecę tam w stronę Wałbrzycha. Dosłownie zlecenie ma sto kilometrów może. Więc mam nadzieję, że się uda szybko ten. Ważne, żeby mnie szybko załadowali i szybko rozładowali, a reszta pójdzie bez problemu. Dobra, tak to wygląda, więc śmigam i słyszymy się na załadunku. Prawda, że mam bardzo poważne zlecenie, tak? Ale jakby nie było, wchodzą na styk sześciometrowy. Naprawdę jest tego bardzo dużo, jak widać. Bardzo konkretnym zleceniem. Dobra, spinam się i lecę, bo akurat czas goni, bo trochę mnie tu przetrzymali, bo to musieli streczować, nie mieli tego gotowego, no i tak to bywa jak jest. Dobra, jak myślicie, na ile pasów trzeba to opiąć i jak to trzeba opiąć? No nie chciałbym tego poważnego transportu zgubić, nie? No bo koło burty jest pół centymetra luzu, mogłoby wypaść. Udało mi się, udało mi się tam w końcu od nich uwolnić. Co prawda nie było to takie proste, bo na początku towaru nie mieli gotowego. Najlepsze jest to, że wedle spedytora było wszystko ustalone, że jest ekstra szybko. Czyli od tej osoby, co nam zlecała zlecenie. Przyjechałem, okazało się, że towaru w ogóle nie mieli gotowego, dopiero go tam myśleli streczować, liczyć przy mnie. Tam chyba łącznie to nie wiem, z godziny chyba się nie zeszło. A na końcu się dowiedziałem, w ogóle miałem taki zapis w zleceniu, że mam wysłać zaraz po rozładunku tam C M R-ki i tak dalej, nie? A na kraju to nie zawsze jest e, To nie jest raczej często spotykane. Powiedziałbym, co nie wiem, co dziesiąte może zlecenie. Tak w praktyce to tak działa. Więc mam wysłać C M R, mam tam wysłać wszystkie dokumenty, jakie dostanę, podbite. Najlepsze jest to, że załadowaliśmy towar, pytam się, no to dokumenty jakie i w ogóle. A oni mówią, nie, że ten towar ma jechać bez dokumentów. Nie? Ja mówię, no to fajnie, nie? No bo przewoźnikowi to płacą, ja się zawsze śmieję, że za dokument, a nie za transport. Jak nie ma dokumentu, to, że tak powiem, nie ma płatności, nie? Więc tak naprawdę płacą za dokument, a nie za transport. I właśnie mi powiedział, że nie ma na to papierów, no i dopiero tam się musiałem z nimi trochę pokłócić, posprzeczać. Oczywiście musiałem zadzwonić do tego zlecającego nam transport. I okazało się w końcu, że już na szybko pisałem swoją C M R-kę, żeby mi to po prostu podbili, żebym coś miał, no bo też to taka ogólnie niepoważna sytuacja. Ja wiem, że zlecenie jest śmieszne, a jak próbowali mi wci-, próbowali mi wcisnąć kit, że na tą firmę, na którą jadę, na tą firmę, na którą jadę, oni powinni mi dać dokumenty. Ja się ich pytam, to niech mi wytłumaczą w takim razie, jak ja te dokumenty mam posiadać ze sobą, skoro ja w tamtej firmie nie byłem, dopiero tam pojadę. Jak mi wytłumaczą ten, tą rzecz, to wtedy to może zrozumiem. No oczywiście nie dali mi żadnego rozsądnego argumentu, więc po prostu wypisałem C M R-kę, podbili mi i śmigam. Najlepsze, że mam zlecenie też na jutro. Znaczy nie tak, sorry. Mam zlecenie na dzisiaj, na drugie zlecenie. Co prawda bardzo mało ambitne. Liczyłem na coś fajniejszego, ale niestety, niestety się nic nie udało. To jest tam, e, Wrocław chyba na Kąty Wrocławskie. Dzisiaj takie dwa krótkie zlecenia wokół Wrocławia, że tak powiem. Więc teraz lecę na Świdnicę, ze Świdnicy znów na Wrocław i z Wrocławia na Kąty Wrocławskie. Dobra, śmigam. W ogóle towaru strasznie dużo, jak widać. I właśnie dlatego tego, i tego towaru na żadnego busa nie, dostanie, nie dostaniemy innego niż sześć metrów. Bo te rurki nie mogą się pogiąć, więc nie mogą w żaden sposób wystawać z samochodu. I na przykład takie śmieszne, taki, na przykład śmieszny taki ładunek, gdzie towaru jest dosłownie, można samemu cały ten towar pod, pod pachę wziąć sobie pójść. Ale niestety auto musi być sześć metrów, bo to towar po prostu to są jakieś rurki i one się nie mogą w ogóle w żaden sposób pogiąć. Dobra, jadę i za czterdzieści minut zrzucam. Dobrze, pojadłem i startuję.
Najlepsze jest to, że teraz to właśnie posprawdzałem na nawigacji, to jest normalnie przeznaczenie, nie? Jechałem od strony Oleśnicy na załadunek, więc musiałem załadować, powiedzmy, że mniej więcej w środku Wrocławia, więc prze, jakbym prze, z automatu musiałem przeciąć Wrocław, bo leciałem na Świdnicę. Więc pierwszy raz przeciąłem Wrocław. Teraz lecę na załadunek i oczywiście jadę ze, ze Świdnicy. I oczywiście gdzie mogę jechać na załadunek? Właśnie się nie mylicie. Jadę na od góry, tam gdzie byłem, można powiedzieć w skrócie. Jadę na stronę, od strony Oleśnicy centralnie. Teraz będę przecinał cały Wrocław, tylko że obwodnicą muszę przeciąć cały dookoła. Ładuję od strony, można powiedzieć, północno-wschodniej, tak można powiedzieć. Cały Wrocław dookoła. I oczywiście później jadę z dostawą i myślicie, gdzie mogę jechać, nie? Przecież to też jest oczywiste, że muszę trzeci raz przeciąć Wrocław. <laughs> Trzeci raz będę przecinał Wrocław. Ja nie wiem, dlaczego tak jest, ale pra- prawie zawsze, jak mam takie zlecenia, że gdzieś muszę ten, to dosłownie dwa, trzy razy potem muszę miasto przeciąć. Nie? Kiedyś pamiętam, że Wrocław porabiałem trzy razy i był wypadek na, na autostradzie. Nie dało się lecieć tą obwodnicą, tam było zablokowane. I pamiętam, że trzy razy przecinałem Wrocław tam od tą dziewięć czwórką przez centrum, nie? Mi to chyba zajęło chyba łącznie, żeby przedostać się trzy razy, to chyba sześć godzin, nie? To jest naprawdę mistrzostwo. Teraz na szczęście obwodnicą to szybko idzie, ale, ale to nie zmienia postaci rzeczy, że i tak jest fajnie. Pojadę właśnie teraz na tą stronę oleśnicką i potem znów jadę z powrotem na, na, tą, na tą stronę, gdzie teraz jestem. Od strony właśnie Świdnicy, bo znów będę zrzucał od południowej strony przy samej A cztery, więc jest pięknie. Uwielbiam taką pracę, jak się po prostu lata po mieście cały czas w jedną w drugą. Dobra, ale mniejsza. Lecę ładować. Tam podobno wyjątkowo pełne auto ma być, więc w tym tygodniu cały czas była drobnica, a dzisiaj pełne auto. Nie ma takiego kruciaka po mieście, więc, więc pełna zmiana scenariusza. W ogóle pogoda jest naprawdę cudna. Piękna sprawa. Dobra, śmigam i słyszymy się na załadunku. Popchnie, popchniesz ją czy nie bardzo?
Niżej, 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 o. Jeszcze, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. Tylko, tylko trochę. Dobra, dość, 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 dość. Idealnie. To jak panowie, do tego auto się nie nadaje? Jak myślicie? Wszyscy cały czas mówią o tym przeładowaniu. To jestem przeładowany czy nie? Niezłe pytanie, nie? Palety przesuwałem ręcznie, więc... Dobra, zbieram się i uciekam. To jest ogólnie fajnie. Podjechałem pod bramę, znaczy w sensie ja wjechałem, była brama otwarta, nie? Podjechałem pod bramę, nic się nie dzieje z minutę. Myślę, dobra, idę z powrotem do magazyniera, nie? Poszedłem z powrotem do magazyniera, magazynier mówi, panie, ja ci nic nie pomogę. Musisz podjechać pod bramę i czekać, no nie? Najgorsze, że już czekam dosyć chwilę. Tu nawet biura nie ma, nie ma żadnej tej. Gdzieś tam daleko jest biuro. No i nic, no i człowiek sobie siedzi. No i ile tu mam siedzieć i czekać? Jak myślicie, zatrąbienie pomaga? No raczej wątpię, żeby pomogło, bo nie wiem, jak mieliby mnie stąd słyszeć. I siedzą, patrzą sobie na kamerę. Jak myślicie, ktoś siedzi cały dzień i patrzy na kamerę cały czas, żeby kogoś spotkać? To jest logiczne, że nie. Ogólnie masakra. No, patrzę na nawigację. Mam trzydzieści pięć kilometrów na rozładunek jutrzejszy. Mam być na siódmą rano. Jest godzina piętnasta trzydzieści, więc czasu wolnego od groma. Tam patrzyłem po drodze, jak jechałem w to miejsce, będę wracał tą samą trasą, więc tam akurat patrzyłem, jest taki fajny parking w takim lasku. I to będzie w cieniu, więc to będzie idealne miejsce dla mnie. Jak coś, pokazuje trzydzieści trzy stopnie, więc, więc trochę jest. Mam nadzieję, że mnie tu wypuszczą stąd dzisiaj. O, jest! Pięknie, idzie brama. Ale to nie ma źle. Przeczekaj, może z pięć minut pod bramą łącznie. Dobra. To tak jak mówię, startuję. Lecę tam sobie pauzować i, i jutro rano pewnie dopiero polecę pod rozładunek. Jest dzisiaj czwartek, przed y, siódmą rano. Ja właśnie docieram na rozładunek.
Do rozładunku dosłownie mam maksymalnie kilka minut. Zaraz będę właśnie zjeżdżał z autostrady. Pogoda jest naprawdę super. Jak zresztą widać, jest naprawdę pogoda petarda. Ja właśnie zjeżdżam na tym tutaj zjeździe. Jest w ogóle przed siódmą rano, a jest dwadzieścia stopni. Jakby taka pogoda była przez cały dzień, to byłoby naprawdę super. Wiadomo, że za chwilę się rozkręci pewno pogoda i będzie trzydzieści, albo na plusie jak było wczoraj, tam trzydzieści trzy i tak dalej. Ale taka pogoda o tej porze to jest po prostu idealna. Dobra, tutaj zjeżdżam i dosłownie tam obok nawigacja pokazuje, że tam jest rozładunek, więc śmigam i słyszymy się później.
Na chama wcisnąć, kurczę, a niech, niech sobie ją puści. Niech zapierdzielą prosto, kurczę, na Katowice se oberka zrobi.
Dobra, ogólnie wystartowałem.
Policjanci. O kurde ty, poczyść do tej tą lorą, kurde, te osobówki, bo szlak człowieka może trafić. No się zająć. No, jak będzie, kurwa?
Ogólnie jest, ogólnie jest dosyć yy, tam Saigon straszny. Zaraz jak wystartowałem, to od razu korek na autostradzie. Najlepsze, że w dwie strony. Znaczy w jedną idzie jakoś jeszcze w miarę, a w drugą w ogóle prawie wszystko stoi. Co jest śmieszne, jak przejeżdżałem, szkoda, że nagrania właśnie nie, nie włączyłem wcześniej. Yy, jak przejeżdżałem akurat, to tam na C B Radio mówili, że się przetarły gdzieś tam auta. A najlepsze jest to, że na środku jezdni, jak normalnie jest pomiędzy pasami, jest zieleń, to normalnie policja się zatrzymała na pasie w stronę Zgorzelca i normalnie sarnę trzymali na środku jakby pasa zieleni. Więc nie wiem, czy no prawdopodobnie się sarna dostała na autostradę i jest szansa, że przez tą sarnę właśnie się te auta przerysowały, te osobówki podobno. No i tam po prostu jest ogólnie Saigon niezły. Więc tak wygląda w czwartek, tak wygląda czwartek w transporcie, jeśli chodzi tutaj koło Wrocławia, więc jest ogólnie ciekawie. Więc taka ciekawostka. Ja w ogóle mam zlecenie, jest godzina jedenasta czterdzieści, mam zlecenie. Lecę ładować na Leszno, więc niestety dolot mam dosyć kawałek. O, idziemy do patelnią. Więc mam dosyć kawałek, ale z dostawą nie jest niestety na dzisiaj ani nic, tylko po prostu dostawa jest na poniedziałek na Kraków. Więc po prostu z tym towarem lecę do siebie.
No i po prostu będę musiał startować z ra- rano w poniedziałek z, z dostawą, żeby to dostarczyć na rano. Więc tak mniej więcej wygląda praca, więc śmigam. Ciepło daje w kość, trzydzieści jeden stopni. Ogólnie pogoda piękna, muszę w końcu szybę jakoś umyć. Co prawda tankowałem niestety w tym tygodniu na wszystkich mojach ekspres. I właśnie teraz też przed startowaniem tam jest koło zrzutki, tam jest mojka ekspres właśnie też, więc od razu sobie dotankowałem. Wszystkie mojki ekspres, więc dzisiaj szyba niestety zawalona w tym tygodniu. Ale mniejsza. Jadę, słyszymy się na załadunku. Kurde, ale, ale rzuca autem, bo wieje wiatr. Jeszcze przy mijankach to jest w ogóle masakra. Na pustaka to jest lipa jazda. Dobra, i podjedź jeszcze do przodu trochę. Do przodu jeszcze trochę, no. Jeszcze, jeszcze. Dobra, i jeszcze trochę tam jak możesz, przesuń. Dobra, idealnie. No i na dół. Dobra, jest okej. Dobra, mamy, jest perfekcja. Dobra, będzie jak złoto. Lecimy dalej. Dobra, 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 tak, tak. Chłopak na wózku tylko się wyciera. <laughs> Nie rozumiem chyba w ogóle. Ze wschodu. No. Dobra, akurat miałem kantówkę. On to ogarnie czy nie? Tam skręcaj w drugą stronę. Tamtą stronę skręcaj. Tamtą stronę. Drugą. Jeszcze, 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 jeszcze. I teraz dawaj. Ja pierdzielę, no. On nie widzi, co się dzieje. Jeszcze, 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 tak, jeszcze. No i dobra. Dobra, będzie okej. O, jasny gwint, ale ciężki temat. Dobra, i tak to wyprostowaliśmy, bo normalnie byłoby po przekątnej. <laughs> Oj, czasami to jest ciężkie dogadać się. A mówicie, że w komentarzach, że jest zawsze wina kierowcy, że się nie potrafi dogadać. A problem jest taki, że jak się mówi i nie rozumie, to co wtedy? Dobra, na dół, na dół.
Trochę do tyłu, no. Jeszcze trochę podnieść i do tyłu. Jeszcze, jeszcze. Do tyłu. Jeszcze do tyłu. Bo tam paleta wisi u góry. O, teraz dobre i zostaw. Okej. Dobre jest, dobre, dobre. Dobre, dobre. Ale kombinuję. Dobra, auto załadowane. Tutaj bardzo delikatnie dosłownie ten pas to ledwo złapałem, bo to takie, nie wiem co to jest, ale dosłownie ledwo go dotkłem. Ja wiem, że można dać go tutaj, tylko wiecie jaki jest problem na busach. Zaraz mi się tam oberwie, że źle spinam towar. Po pierwsze tak, żeby dać pod klockami, ten pas udało mi się, ale i tak jest po, po przekątnej, bo go zapiąłem tam po przekątnej, jak widać jest za słupkiem, a tutaj jest z tej strony przed słupkiem. Więc i tak to jest średnio. Jeśli chodzi o ten pas, jest i tak bardzo delikatny, tak mówię, tutaj się zgina. Mógłbym go co, najbliżej, co najwyżej dać tutaj, ale byłyby tam zahaczone z tej samej strony. Chyba że jeszcze tam spróbować po przekątnej, ale to wyjdzie niewiele lepiej albo podobnie. Mogę go jeszcze zaraz przepiąć. A tamto opasałem to dookoła. Tamten pas idzie z tyłu, dookoła on idzie tu, a tam z drugiej strony idzie. Tam, tam jest zapięty pas, o widać to, idzie dookoła paletą tu i schodzi tędy. Więc wtedy paleta jest trzymana do przodu, do tyłu i na dwa boki. Myślę, że jest perfekcja. Tego pasa jeszcze przepinam i może będzie trochę lepiej. Dobra, przepiąłem go. Jest odrobinę lepiej, ale i tak bez szału. To jest tak bardzo delikatna, cienka blaszka, że to normalnie. Dobra, mniejsza. Tyle mam załadowane. Czekam w takim razie, jest po dwunastej. Czekam, może coś spedycja wymyśli. Jest po dwunastej. Nie, jest po trzynastej, sorry. Jest trzynasta trzydzieści. Czekam, może coś spedycja doładuje i będę leciał. Dobra, jak widzieliście, załadowałem towar. Tam jakąś jedną paletkę taką wyższą i te dwie na dole. No ogólnie mało tego strasznie. Miało być niby pełniutkie auto, podawali na sześciu metrach, a tu się w końcu okazało, że w zasadzie pół auta bez problemu wystarczyło, no ale czasami to tak właśnie bywa z tymi zleceniami, ale mniejsza, ja nawet zadowolony jestem. Co prawda trzydzieści cztery stopnie temperatura, więc jest ogólnie naprawdę fajnie.
Jest piętnasta trzydzieści, bo chwilę pauzowałem, że może coś się ogarnie, ale się nic nie ogarnęło. No już wiadomo, jest długi weekend od jutra, więc wszyscy myślą, żeby nie powiem co robić. <clears throat> Mokre trunki spożywać nad jeziorem. <laughs> Taką pogodę, a nie patrzeć roboty, więc zapylam. No co prawda, bo jadę teraz S pięć na Wrocław i z Wrocławia potem wiadomo czwórką na Śląsk. I tutaj jeszcze pod, na, na Rawiczu będę zjeżdżał z piątki na Rawicz, bo tam jest Chińczyk Hanoi i skoczę na tego Chińczyka, żeby coś zjeść i można śmigać. Bo obiadek fajnie będzie opierdzielić. Oczywiście, żeby nie było zbyt pięknie, jestem na czwórce. Jak widać na wysokości brzegu Nysy na zjazd. Kurde, mam mega dylemat, jest ponad trzydzieści minut korka na A czwórce, bo się podobno tam trzasnęły osobówki. No i mam taki mocny dylemat, co z tym zrobić, kurczę. Pół godziny ponad straty. Nie bardzo mi się chce to objeżdżać. Kurde, no. Co tu zrobić? Ale chyba idę na tą żółtą drogę. Idę, bo kierowcy mówią też, że na C B jest też ogólnie przypał niezły. Że tam jest podobno strasznie długi korek. Bo jest do jednego paska i tak dalej. I chyba idę tu na ten brzeg, na żółtą i tam oblecę to bokiem. Będzie trochę mniej osób na autostradzie, to też ten korek trochę szybciej może pójdzie.
No tak przytkało tutaj.
Jest pięknie, drodzy widzowie. Wyszedłem na tym jak Zabłocki na mydle. A dokładnie tak to czułem, że tak to może się skończyć, że była na to duża szansa. Oj, ja pierniczę, normalnie mistrzostwo świata. Teraz się chyba klepli tutaj i chyba prawdopodobnie droga będzie zablokowana, bo już tu stoję z dobrych kilka minut. Może z dziesięć minut już tu stoję. Już widzę, że tam, już widzę, że ziomeczki zawracają ogólnie w tym. Tak, ziomeczki już ogólnie zawracają. Już tu widziałem też kilku wcześniej zawróciło. No, więc jest ogólnie fajnie. Do samego końca tamten korac.
Nie no. <clears throat> Zawsze jak jest końcówka tygodnia, to musi być fajnie. Jak wracałem chyba trzy tygodnie temu, czy miesiąc, jakoś tak, to też była identyczna sytuacja. Tylko na szczęście wtedy no, tam obleciałem, był krótki taki objazd, no to wtedy tam się obleciało. No jest fajnie, no co tu mogę powiedzieć, jest fajnie. W lasku sobie pauzę kręcimy, jest klimatycznie i, i tyle w temacie. Ciekawe, ile tu będę teraz stał. To mnie zastanawia. Już tam obleciałem ten korek. I przyjaciele transportowi, jak widać, złapali kolegę i kolega ma problem. Nie wiem, czy to widzicie, ale na górze jest, wystaje mu zrolowany dach i wystaje mu bus prawdopodobnie. Tak zabudowa wygląda jak na busie. Więc będzie tylko oj, sorry boss, we have problem. <laughs> No cóż, zdarza się. Dobra. Wskakuję do bolida, do mojej Iwonki i lecę dalej. Posłuchajcie. Myślicie, że to radio, nie? A, już wyłączył gościu bit. Dobra. Udało mi się te wszystkie korasy pokonać. Tam wtedy, co nagrywałem, że tam stoję w tym korku, okazało się, że tam jest mm, wahadło, tam, tam były światła i były źle ustawione i tam się zablokowały osobówki na tym, mm, na tym wahadle. A na szczęście jakoś się to udało rozblokować tam i, i poszliśmy jak ogień. Mm, jestem już przed Gliwicami, na czwórce, jak widać, już się robi trochę ciemno. Jest godzina tam dwudziesta. Więc kończę ten tydzień, wracam do siebie. Dzięki wszystkim, co oglądali do końca. Kto może zostawić lajka, suba. I co? Słyszymy się w następnym odcinku. Na razie, hej!